Nie masz uczuć, jesteś przeklęty.
No tienes moral, no tienes sentimiento.
Mam dosyć. Wystarczy. Ciociu, nic ci nie jest?
Óyeme, ¿por qué le pegas a mi tía?
Dlaczego ją bijesz?
Le pegó porque mi madrina llegó para evitar que don Federico me violara.
Przyszła mi z pomocą, bo Don Federico chciał mnie zgwałcić. Broniła mnie.
Me defendió.
Yo no quise violarla.
Nieprawda. Sama do mnie przyszła.
¡Eso es mentira!
Kłamstwo.
¡Mentira! ¡Mírame!
Spójrz na mnie.
¿Tú crees que si yo hubiera venido a ofrecerme estaría así con la ropa rota y rasgada?
Gdybym tego chciała, miałabym podarte ubranie?
Óyeme, ¿cómo pudiste ser tan miserable?
Co z ciebie za drań?
¿Por qué? No me toques.
Dlaczego? Nie dotykaj mnie.
Golpe.
Powinienem cię zabić.
No, Carlos Manuel, te lo suplico en nombre de tu madre, en nombre
Nie. Błagam cię w imieniu twojej matki.
No cabe duda. Siempre manipulado.
Kobiety zawsze tobą manipulowały.
Pareces un Rivero.
Nie jesteś prawdziwym Rivero.
Mira, cállate, porque aunque seas inválido no voy a poder contenerme.
Jestem. Do tego twoim bratankiem. Lepiej milcz, bo chociaż jesteś inwalidą, nie będę umiał się powstrzymać.
Posible que te hayas atrevido a golpear a mi de violar a María del Carmen.
Jak mogłeś pobić ciocię i tak potraktować Marię del Carmen?
¿Qué no te has dado cuenta?
Jestem zdolny do wszystkiego, nie zauważyłeś?
¡Cállate!
Milcz.
Piensa que soy un Rivero y a veces no puedo contenerme.
Jestem Rivero i czasem nie panuję nad sobą.
No lo hagas. No te contengas.
Zachowaj się więc jak Rivero.
Compórtate como tal.
Nie, proszę.
No, no, él no es tu tío.
On nie jest twoim wujem, ale ojcem.
Federico es tu padre. Es tu padre. Tú no eres.
Nie jesteś jego bratankiem, tylko synem.
Tú eres su hijo. Eres su hijo. Es la verdad, Carlos Manuel. Tu propia madre me lo reveló.
To prawda. Twoja mama powiedziała mi o tym.
Federico es tu padre.
To twój ojciec. Chodź tu.
¿Por qué nunca me dijiste nada, eh?
Dlaczego nigdy nic nie powiedziałeś?
¿Qué? ¿Qué te avergonzabas de mí? ¿Eh?
Wstydziłeś się mnie?
No me quisieras.
Dlaczego nie uznałeś mnie po porodzie mamy?
Que nunca me reconociste como tu hijo, ¿por qué?
Vamos, hija. Tú y yo no tenemos nada que hacer aquí.
Chodź, nie mamy tu co robić.
Nada, padrino.
Dlaczego mnie nie uznałeś?
¿Por qué no te casaste con mi mamá?
Dlaczego nie ożeniłeś się z moją mamą?
Ahora entiendo por qué me llenabas de comodidades y de regalos.
Teraz rozumiem, dlaczego dawałeś mi tyle prezentów.
Pero jamás me diste amor.
Nigdy jednak nie dostałem od ciebie miłości.
Me querías. No me quisiste.
Nie kochałeś mnie?
Me quieres.
Kochasz mnie?
Estoy lleno de preguntas y quiero respuestas.
Oczekuję odpowiedzi.
¿Por qué? ¿Por qué?
Dlaczego?
¿Qué quieres que te diga?
Czego oczekujesz?
¿Qué puedo decirte?
La verdad.
Prawdy.
Solo quiero la verdad.
¿Realmente estás preparado para escuchar?
Jesteś na nią przygotowany?
Por supuesto que estoy preparado.
Oczywiście.
Quiero mentiras. Ya no quiero engaños.
Dosyć kłamstw.
Quiero la verdad.
Chcę natychmiast poznać prawdę.
La quiero ahora.
Esa es la verdad. Cuando Jacinta me dijo,
Kiedy Jacinta powiedziała, że spodziewa się mojego dziecka, ulokowałem ją w Ojo de Agua.
le acondicioné un lugar para que viviera. Jacinta era muy bonita
Była piękną kobietą i kochała mnie,
y me amaba. Pero yo no.
ale ja jej nie kochałem.
Sin embargo, no por eso te negué.
Nie dlatego jednak nie uznałem cię za syna i nie ożeniłem się z twoją matką.
No me casé con tu madre, te registré como un Rivero. Creciste cerca de mí. Estuve al pendiente que nunca te faltara nada.
Dorastałeś przy mnie. Nigdy niczego ci nie brakowało.
En cuanto me casé con Cristina, los instalé a ti y a tu madre en Villahermosa y
Kiedy ożeniłem się z Krystyną, zamieszkaliście w Villahermosa.
no lo tuviste todo, nunca te faltó nada. Te mandé a estudiar al extranjero, hiciste especialidad en Alemania.
Potem wysłałem cię na studia za granicę.
¿Qué más necesitas?
Czego chcesz jeszcze?
Cariño,
Twojej miłości, ojcowskich rad, wsparcia.
reconocimiento, apoyo de padre, tus consejos. Que no entiendes, no entiendes que todo es...
Nie rozumiesz? Potrzebowałem tego.
Quisiera conocer qué hay en tu interior.
Chciałbym cię lepiej poznać, żeby zrozumieć, dlaczego wyrzekłeś się własnego syna.
Poder entender que rechaces un hijo propia sangre. Perdóname, tío, pero no lo entiendo.
Ahora ya sabes.
Już wiesz, że nie jestem twoim wujem.
Esperarás que ahora te abrace y te diga papá, ¿verdad?
Chyba nie oczekujesz, że teraz zacznę mówić do ciebie tato.
No, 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 no.
Ale ja nim jestem. Nie.
No te veo ni te reconozco como tal.
Wcale cię nie uważam za ojca.
Si acaso seguirás siendo como mi tío, pero nada más.
Ciesz się, że wciąż będę cię traktował jak wuja.
Te has ganado el derecho a que te diga papá.
Nie zasłużyłeś, żebym cię nazywał ojcem.
No te lo has ganado. Conociéndote, conociéndote.
Znam cię dobrze i wątpię, żeby to kiedyś nastąpiło.
¿Ves? Dudo que te lo ganes algún día.